A teraz wam będę chciała pokazać, jak przystroić taką chryzantemę, jak się kupi, żeby to troszeczkę lepiej wyglądało. <clears throat> Miałam taki worek jeszcze z poprzednich lat, więc włożyłam tą donicę do tego worka, żeby, bo sama ta doniczka nie jest zbyt efektowna, nie? Włożyłam, nie mam sznurka już takiego, bo bym to związała takim sznurkiem, ale mam coś takiego. No, może kolorystycznie to za bardzo nie pasuje, ale sobie zwiążę y, tutaj, y, tak myślę, że sobie zwiążę tak tym razem. Tutaj na dwie takie kokardki. Ale najpierw to tutaj do środka dam y, troszkę zielonego. Mam tutaj taki y, bukiecik z lata, suchy, ususzony, ale jakoś tak, no, te białe tutaj powtykam między to, będzie to, mam nadzieję, lepiej wyglądało. A dookoła zimozielonym sobie tutaj ustroimy i zabieram się do roboty. Troszkę zimozielonym, troszkę jodełki dookoła, tak nie za dużo, tak żeby to miało jakiś wygląd. I tylko się zastanawiam, czy najpierw sobie to nie związać i potem tam wkładać, żeby to taki, taką formę może miało. Także chyba sobie to najpierw zwiążę. Miałam też takie żółto-zielone, ale nie mogę znaleźć tego, więc... O, jakie to długie jest. Czekajcie, gdzie tu jest koniec? Dopiero był koniec tego. O. Yy. No nie wiem, może takie... O. Dwa takie... Taki jeden? Nie, jako dwa. Zobaczymy. Bo to nie chodzi o jakieś wielkie kokardy, tylko żeby to związać, żeby to się trzymało, tak. Tak. Tutaj światło mam tylko z tej jednej strony, także światło takie mocniejsze z lampy, bo bym musiała jeszcze drugą lampę tutaj ustawiać. I sobie to tak zwiążę. Ten kwiatek się dostał, kwiatek nie ma tutaj być. To nam taką łódkę taką się zrobi troszkę, nie? O. Tak. Yy, bo jakbym poszła do sklepu, jeszcze bym jakiś sznurek albo coś bardziej kolorystycznie do tego dopasowała, ale wydaje mi się, że tak też może być. Czekajcie, nie tak, tak, tak. Nie muszę to tak mieć tutaj bardziej widoczne, bo Tak, żeby to tutaj, o. To tu można potem jeszcze tak zrobić, żeby to było, że to tak specjalnie jest, że tak ma być. O. I już ta doniczka troszeczkę lepiej wygląda moim zdaniem. A teraz sobie tutaj do środka powtykamy troszkę zielonego. Tak. Tu mam jeszcze takie zimozielone. Najpierw sobie te, tylko żeby nie były za długie. Bo to też niedobrze wygląda, jak jest za długie, bo to wtedy przytłacza bardziej tą, tą. Możemy sobie zobaczyć, na przykład chcieć mieć gdzieś przód, gdzie tył i tył bardziej wysoki zrobić. Damy tutaj po tych bokach tak może bardziej takie, nie? Takie te większe. O. I takim prostym sposobem, za długie, prostym sposobem można sobie zrobić, też ładnie przestroić, żeby to nie była zwykła tylko doniczka z kwiatkiem. W tą ziemię wepchnąć. Tak myślę, myślę, myślę i przychodzą mi do głowy różne psie myśli, jak to w tej bajce było. Można zrobić taką kryzę dookoła, a można nie tak. A można zrobić takie bardziej, bo to też osłaniać będzie troszeczkę przed zimnem, mi się wydaje, wiecie? O. Tak. Są akurat takie długie, to będę je musiała poskracać. To nic nie widać, nie? Co ja tutaj z, w ukryciu robię. Tu sobie damy tu. I już to troszeczkę lepiej będzie wyglądało. Można zrobić jeszcze krótsze to. Ja już tak nie mam dzisiaj dużo wyboru z tym zielonym.
I może troszeczkę jeszcze tej choinki tutaj dam, żeby też troszeczkę inna zieleń była. Coś mi nie chce dzisiaj ciąć ten sekator. O. No i trzeba pamiętać, żeby to było podlane wcześniej, żeby zanim się da to na cmentarz, żeby to też się jakoś przeżyło. I tu mam takie gałązki, to damy takie krótkie, ale takie rozwinięte, nie? Tak mi się wydaje, że to powinno fajnie wyglądać. Z takim igliwiem też. Nie tylko tamto zimozielone, ale też i taka choineczka tutaj. Wetknąć w ziemię, to nie będzie taki problem. To może z tej strony gdzieś położę. Myślę, że tego starczy. Nie wiem, czy dać tutaj coś między, ale chyba między tu już tutaj nie będę wtykać. Tylko troszeczkę może damy tych gałązek, te białe, tą gipsówkę taką. Tylko muszę tu wyplątać, żeby była gipsówka bez tamtych kwiatków. I to już nie musi być do ziemi wkładane, wystarczy tak gdzieniegdzie między to powtykać. O. Gdzieniegdzie, żeby też nie przedobrzyć. To jest za długie. No i jak się będzie to niosło, to też uważam, żeby to nam nie wypadło, bo tego nie zabezpieczam w żaden sposób. Tak, żeby to tutaj troszeczkę tak wyglądało, że, że coś z tym zrobiliśmy. Nie jest to takie... O, nie wiem, jak wam się to widzi. Każdy sobie zrobi inaczej, bo każdy... Ja jakbym to robiła drugi raz, to też znowu inaczej to zrobię, bo to tak się nie da zawsze tak samo. Gdzieś tutaj jeszcze między te kwiatuszki powtykamy, tak żeby... O.
Tu porozdzielać troszeczkę. I mamy fajny, fajną chryzantemkę. Troszkę mi się wydaje za długie są te zielone. Ale już nie będę tego wyciągała. One się potem może troszeczkę jeszcze tak. Ten jest za długi, ten muszę wyciągnąć, bo mi to jest za długie. To potem tak wiechowato wygląda. Mówię wiechowato, nie wie... No, od wiechy, o. Żeby mnie to ktoś za słówka nie łapał. O, tak. Bo to ma być tylko taka mała jakby kryza, a nie żeby to mi za mocno odstawało. No. Tak. I przede wszystkim, żeby główną rolę tutaj ta, ta, ten kwiat jednak grał, a nie te zimozielone, nie? To ma być tylko taka ozdóbka, takie tło. Także muszę tutaj jednak to troszeczkę poskracać, bo mi to nie, nie podobało się, że to było takie długie. O. Tak. Tu się to powtyka i będzie. I już to nie jest takie wielkie. Już widać bardziej ten kwiat niż tą, tą niby to kryzę z tego zielonego. No i nie wiem, jak, jak Wam się to podoba. Możecie pisać w komentarzach. Ja sobie tu zaraz to ogarnę. Resztę zielonego pójdzie na balkon. No. No. I tak to wygląda. Z boczku to wygląda tak. O. Tu jest troszkę dużo tego zielonego. Ale to się tutaj jeszcze ułoży. Albo to może być po prostu tył. O. Także tak zrobiona ta wiązanka. I tak to wygląda.
Tu mi lampa wchodzi w kadr. No. Jestem ciekawa, jak wam się podoba. Taki pomysł szybki do zrobienia, parę gałązek. Jakiś, tu niekoniecznie musi być taki worek jutowy, może być coś innego, ale tak bardziej naturalnego, nie tylko celofan. Tak mnie się wydaje, że tak lepiej jak z naturalnych rzeczy, nie? No, tutaj bym musiała to jeszcze porozdzielać, żeby to nie było w jednym miejscu, więcej tak o. No. A tutaj y, taka wersja na, na cmentarz y, takiego, jak to mówią, dąbka, inaczej chryzantema, y, właśnie żeby ozdobić ją jakoś, żeby tej donicy tak nie było widać, żeby było widać, że tam serce w to włożyliście, nie tylko, że się kupiło kwiatek i się walnęło na, na grób, tylko po prostu, że daliście, włożyliście w to serce i troszkę to przyozdobiono. To jest tylko taka propozycja, podejrzewam, że wpadniecie na jeszcze lepsze pomysły, tylko trzeba pamiętać, żeby nie, przy, nie zadusić tutaj kwiatów, żeby nie było za dużo rzeczy oprócz tych kwiatów, żeby te kwiaty grały pierwsze skrzypce, a nie dodatki, nie? No. Także nie wiem, czy mnie się to tutaj tak udało, ale taką propozycję Wam tutaj daję na szybkie i tanie takie wzbogacenie takie, takiej chryzantemy.